Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Mateusz Magdziarz, witam serdecznie w drugiej kawie. Dzisiaj zupełnie apolitycznie, ale jest jeszcze druga sfera życiowa bardzo ważna, bo polityka to jedno, a igrzyska i sport to drugie. Witam serdecznie, trener Gwardii Opole Rafał Kuptel, witam serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich.
Panie trenerze, na początek pytanie, ilu trenerów, jak pan teraz jeździ z Gwardią po lidze, podchodzi do pana, klepie po plecach i mówi, że chciałby trenować taki zespół?
Znaczy jeszcze takiego czegoś nie słyszałem, ale będąc na miejscu moim, tak, będąc trenerem innego zespołu, na pewno chciałbym mieć taki zespół, jaki ma Gwardia Opole, bo ja jestem dumny z tego zespołu, z chłopaków, których mamy. Mamy naprawdę dobry i wyrównany skład.
Pytam przez pryzmat wyników, bo my to znamy z Opola, kibice, że jak Gwardia gra w pierwszej lidze, to jakoś się tak ostatnio składa, że przejeżdża po rywalach jak walec.
Mamy 8 meczy, 8 wygranych i 7 właśnie tak było, że wygraliśmy dość, dość znacząco i no, zobaczymy, co będzie dalej, tak? Ja życzyłbym sobie, żeby to było tak samo wyglądało jak dotychczas.
Daje się we znaki taki wysoki poziom sportowy, to znaczy te spotkania dotychczas wygrane, one są dosyć podobne do siebie, to znaczy Gwardia potrafi narzucić swój styl w konfrontacji z przeciwnikiem, potrafi wypracować sobie jeszcze często w pierwszej połowie jakąś bezpieczną przewagę, ją utrzymać, kontrolować spotkanie. To są, powiedziałbym, wszystko takie cechy, których troszeczkę brakowało nam, jak oglądaliśmy Gwardię na najwyższym szczeblu rozrywkowym. Jak pan trener sądzi, od czego to zależy?
Ale ciężko mi oceniać, co było w Superlidze, bo mnie tu nie było. Mamy teraz nowy zespół, gdzieś tam 50% chłopaków jest nowych, budujemy ten zespół. Też budujemy to wszystko gdzieś już też pod kątem tego naszego cały czas awansu, gdzieś myślimy też do przodu. Powoli, powoli coraz to lepiej wygląda. Nasze pierwsze mecze nie były najlepsze w naszym wykonaniu. Teraz coraz bardziej jakbyśmy rozwijali swoje skrzydła i jest coraz lepiej, ale cały czas stąpamy twardo po ziemi. Wiemy, że jeszcze przed nami dużo meczy i żeby awansować, to daleka jeszcze droga.
Podobno ma pan dobrą rękę do młodych zawodników. Zasięgałem troszeczkę opinii ze środowiska i mówią, że Rafał Kuptel nie boi się postawić na młodego, który może tam jeszcze niekoniecznie jest ograny, oszlifowany, ale jak ma ambicje do gry, to dostanie szansę.
Pierwszy raz to słyszę z tą dobrą ręką, <laughs> miło mi, dziękuję. Akurat tak się na meczy, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, układają, że mamy dosyć dużą przewagę i dajemy szansę, tak. Na pewno bym był szczęśliwy, gdyby nam się udało z Michałem Skórskim jakiegoś młodego chłopaka jeszcze z Opola wypromować.
A to jest tak, że ta współpraca z młodymi zawodnikami różni się na przykład od tej piłki typowo ręcznej seniorskiej, bo ma pan doświadczenia, jeśli chodzi o reprezentację i prowadzenie troszeczkę młodszych zawodników, to teraz pytanie, jak to wygląda i gdzie tej przyjemności, satysfakcji z prowadzenia chłopaków jest więcej?
Na pewno łatwiej jest pracować z młodszym zawodnikiem, bo można powiedzieć sobie, jest mniej jakby skażony z jakimiś nawykami. Starszy zawodnik ma już swoje nawyki, które ciężko wyeliminować. Młodzi gdzieś tam jest ich łatwiej tego nauczyć, tej poprawnej techniki, gdzieś tam bardziej chłoną, gdzieś mają mniej tej wiedzy, dlatego gdzieś tam praca z młodzieżą gdzieś nam bardziej sprawia przyjemność, jeżeli umiemy to im przekazać i oni czerpią z tego korzyści.
Ma pan też w drużynie kilku obcokrajowców i to nigdy nie jest łatwe zadanie dla trenera, żeby do nich dotrzeć, szczególnie, że to jest tak, że nie tworzą oni takiej jednej kolonii, powiedziałbym, z zawodników obcokrajowców z jednego kraju, ale mamy tutaj taką mieszankę międzynarodową w Gwardii. Jak się z takimi zawodnikami rozmawia, jak się ich układa do zespołu? No i muszą się jednak skonfrontować z trenerem tutaj z Polski, prawda?
A czy, no już jakieś tam miałem doświadczenie jako zawodnik, grając w Wiśle Płock, dużo było, miałem kolegów obcokrajowców. Jak jest cel sportowy, tak? Jak jest cel sportowy, wszyscy wiedzą, o co chodzi, to jest o wiele łatwiej. Tutaj próbujemy określić im cel i nieważne dla nas kto skąd pochodzi, każdy jest dla nas ważny i musimy iść do tego naszego celu, brnąć jak najdalej.
To może już nie będę tworzył kolejnych mitów i legend, ale zapytam o treningi z Rafałem Kuptelem. Tam podobno chłopaki dostają mocno w kość na tych treningach, jeśli chodzi o takie zadania czysto fizyczne, tak to określę.
Nie wiem. <laughs> Nie, na pewno na początku tygodnia, przed meczem, tego cyklu naszego przygotowawczego do meczu, na pewno muszą być 2-3 treningi, gdzie po prostu trzeba poprawić swoją i siłę, i wytrzymałość, i wydolność, a później im bliżej meczu są to lekkie treningi, no, żeby coś osiągnąć, żeby poprawiać, żeby sobie stawiać wyższe jakby cele sportowe, no to trzeba ciężko popracować.
Wspomniał trener o tym, że jeszcze długi sezon przed wami, bo jesteście tak naprawdę na takiej dobrej, prostej, rozpędowej. I jest też w tym sezonie Puchar Polski. Puchar Polski, gdzie niektórzy upatrują Gwardii w roli takiego czarnego konia, jako pierwszy ligowiec, który może troszeczkę z tym szerokim składem i z dotychczasową dyspozycją namieszać. Jak wy się nastawiacie na te rozgrywki? To jest tak, że gdzieś tam padło hasło, a namieszajmy jak najwięcej w tym pucharze, żeby było nas głośno?
Ja powiem tak, jeszcze jak byłem zawodnikiem, jak wychodziłem na parkiet, obojętnie z jakim przeciwnikiem, zawsze chciałem wygrać. I tu mamy, czy to będzie mecz sparingowy, czy to mecz będzie ligowy, czy pucharowy, każdy mecz chcemy wygrać i tu będziemy robić wszystko, żeby zajść jak najdalej.
No bo za chwilę ciekawi rywale przed wami, niebawem losowanie, już może być coraz lepiej, jakieś takie ambicjonalne cele, na przykład kogo by tam wylosować i trafić, żeby było ciekawiej i tak sportowo atrakcyjnie, także dla kibiców pewnie.
Atrakcyjnie na pewno było Wisłę Płock albo Vive Kielce, tylko to jest najwyższy poziom, to jest już czołówka światowa. I tutaj było nam ciężko oczywiście wygrać mecz. Gdzieś chciałbym gdzieś tak zespół gdzieś tak od piątego w dół chcielibyśmy się skonfrontować, zobaczyć, na jakim jesteśmy teraz poziomie, czy już pasujemy do Superligi, czy jeszcze nam jeszcze troszeczkę popracować musimy.
No, Płocka albo Kielce w finale poprosimy tak na spokojnie, stopniujmy napięcie trenerze.
No to by było moje marzenie i zagrać z Płockiem to by było naprawdę albo z Kielcami wielkie przeżycie dla mnie.
Muszę jeszcze zapytać o jedną rzecz. Zawsze pytam o to szkoleniowców, których w naszym mieście nie znamy, bo przyszli do nas z innego miasta. Dlaczego właśnie Opole? Co było takim czynnikiem tutaj, że trener wybrał Opole? Jak na przestrzeni tych miesięcy, które już w Opolu spędził w naszym klubie w Gwardii, ocenia tą decyzję i to, co się w tych miesiącach wydarzyło? No już wiemy, że wynik sportowy super, to co poza tym?
Znaczy wynik sportowy to jeszcze spokojnie, znaczy na razie jak ten, ale jeszcze nam daleko do tego, co chcemy osiągnąć. A dlaczego? No, przedstawiono mi ciekawą ofertę sportową, tak? Dla mnie jestem jeszcze, raczkuję tutaj w tym zawodzie trenera. Jest to mój czwarty czy piąty sezon bodajże. I jest perspektywa zbudowania ciekawego zespołu, są możliwości, dlatego też się podjąłem tutaj pracy.
Wielu naszych widzów pewnie patrzy, co tam trener przyniósł ze sobą, bo jest torebeczka. Ja poproszę, żeby trener pokazał, bo to mamy małą niespodziankę dzisiaj. Taki miły akcent na zakończenie.
Mamy tutaj koszulkę naszego zespołu, która zostanie wręczona osobie, która za chwilę zadamy pytanie i kto wygra, po prostu będzie posiadaczem tej koszulki.
Tak jest, trener ma pytanie. Jest jeszcze jedna nagroda niespodzianka, o której teraz nie powiem, ale o której będzie głośno. To na początku poproszę pytanie, uważnie słuchamy.
Ilu zawodników obecnego naszego składu grało w Lidze Mistrzów?
Tak jest, w Lidze Mistrzów oczywiście piłki ręcznej. I teraz ważna rzecz, odpowiadamy na to pytanie na Facebooku Drugiej Kawy pod właśnie rozmową z trenerem, a tymczasem tym miłym akcentem kończymy.
Oczywiście.
Ja dziękuję serdecznie trenerowi za rozmowę, za spotkanie, a Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.